Obecnie szkolne pracownie komputerowe są coraz częściej uwzględniane we współczesnym procesie edukacji. Jednak kontrola wielu uczniów jednocześnie, radzenie sobie z nieustannymi problemami sprzętowymi, regularnymi aktualizacjami oprogramowania czy zagrożeniami wirusowymi wcale nie sprzyja skutecznej edukacji. Tradycyjne pracownie komputerowe są nie tylko kosztowne, ale tworzą również głośne i zakurzone środowisko pracy, przetwarzają mnóstwo energii elektrycznej w bezużyteczne ciepło i generują ogromne ilości odpadów elektronicznych w ciągu krótkiego cyklu życia. A zatem jak można to zmienić? Przedstawiamy Nexineo. Nowoczesne, ekonomiczne i ekologiczne rozwiązanie dla pracowni komputerowych na całym świecie. Dostarczane jako rozwiązanie plug and play w jednym pakiecie, przeznaczone dla współczesnej edukacji, Nexineo może zostać zainstalowane przez naszego specjalistę lub przez Ciebie. Montaż jest prostszy niż w przypadku standardowego mebla. Zawiera preinstalowany wydajny serwer z wymaganym oprogramowaniem edukacyjnym oraz wybraną liczbę jednostek klienckich. Jednostki klienckie Nexineo są ekologiczne, nie zawierają ruchomych części i można je łatwo zainstalować na dowolnym monitorze P C przy pomocy uchwytu VESA. Uczniowie mogą wykorzystywać pełną moc serwera poprzez wirtualizację pulpitów, która potrafi obsłużyć dowolną aplikację dwa D lub trzy D o wysokich wymaganiach graficznych. Wszystkie jednostki klienckie są połączone przy użyciu dużej prędkości transmisji danych z wydajnym supernowoczesnym serwerem, który można łatwo aktualizować do nowszej wersji w razie potrzeby. Preinstalowana konsola do zarządzania NexiBoard pozwala nauczycielowi monitorować i powiadamiać wszystkie jednostki klienckie, rozsyłać i zbierać testy, blokować dostęp do internetu lub nośników U S B, kontaktować się jednym kliknięciem w trybie dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu z pomocą techniczną online i wiele więcej. Rozwiązanie Nexineo ze wszystkimi swoimi zaletami jest już wykorzystywane w setkach szkół w całej Europie. Skontaktuj się z nami w celu uzyskania dalszych informacji i wkrocz w przyszłość edukacji I T.